Najświętszy Sakrament. Obraz odpustowy. 24 marzec 1776 rok. Wandsbek, Kościół Świętego Józefa. 4 lipca 1776 roku powstała Ameryka. W rocznicę śmierci świętego papieża Benedykta V tutaj w Hamburgu. A do Hamburga przybył rabin Rafał Cohen z Poznania. Odpust papieża Piusa VI, który walczył o Kościół. Rabin Rafał Cohen był dziadkiem Hermana, urodzonego 10 listopada 1820 roku w Hamburgu. W rocznicę praw miejskich Wadowic 10 listopada 1430 roku. Nawrócony mocą Eucharystii 8 sierpnia 1847 roku odnowił Karmel we Francji, w Anglii i w Polsce. Przy Lourdes założył pustelnię Matki Boskiej Nadziei za radą proboszcza Sars 2 lata przed objawieniem się Matki Boskiej 11 lutego 1858 roku w dniu urodzin arcybiskupa Juliana Nowowiejskiego z Płocka, który bierzmował Stefana Wyszyńskiego, mającego 12 lat 16 czerwca 1913 roku, kiedy w Moskwie powstał Ogólnomoskiewski Związek Zawodowy Solidarność, 60 zakładów się połączyło. Oczywiście zlikwidowany przez rewolucję. W tym czasie w Warszawie Józef Tomaszewski wydał życiorys Hermana Cohena w 1858 roku. Nawrócenie Hermana, fotopianisty towarzysza Liszta. Herman miał wtedy 28 lat. 1858 rok.
8 grudnia 1854 Pius IX ogłosił dogmat o niepokalanym poczęciu, potwierdzony przez objawienie w Lourdes.